Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część prezentownika dla dzieci z zabawkami. E, tak jak e, będziecie mogli zaraz zauważyć, prezentownik był nagrany trochę wcześniej, e, dlatego e, stylizacja troszkę się różni, e, a to z tego względu, że po prostu wyszedł nam mi taki tasiemiec, e, że trzeba było to podzielić na dwie części, także zapraszam do oglądania. Wiecie co, jak patrzę na to, <laughs> ile ja mam tu rzeczy, to ten film będzie bardzo długi. E, kolejna rzecz z takich e, tańszych rzeczy to jest taka piankowa wyklejanka i to jest koszt około dwudziestu do trzydziestu złotych. I tutaj macie taką planszę. Tutaj jest akurat przykładowo taki słonik i do tego macie takiego różnego rodzaju piankowe kwadraciki, trójkąciki i dziecko sobie to układa, o, tak jak już tutaj w ten sposób jest, na przykład Filip robił. I to też e, fajnie zajmuje, e, ćwiczy sensorykę dziecka, więc naprawdę polecam. E, kolejna rzecz e, uwielbiana przez dzieci, niekoniecznie przez rodziców, to są pieczątki e, i ja akurat Wam polecam te konkretne pieczątki. To są pieczątki z Janoda. E, oni mają taką właśnie wersję kolorystyczną, turkusową dla chłopców z dinozaurami. E, jest też taka żółta, chyba przeznaczona bardziej do dla mniejszych dzieci, bo tam elementy są takie większe, bo to jest trzy plus. I jest jeszcze taka wersja różowa dla dziewczynek. I tutaj macie po prostu, no u nas to jest ściułane, bo Filip tego używa. Tutaj macie jeden duży tusz, no i macie e, takie różne piecząteczki. E, ale czemu polecam Wam akurat te? Bo one mają taki tusz, że jak dziecko się w tym całe upaprze, to po prostu wkładacie rękę, czy tam stół, czy co, przecieracie wodą i po tym nie ma śladu. A po tych wszystkich jakichś innych, tańszych pieczątkach to po prostu czyszczenia, szorowania jest no czasami nawet parę dni. A to schodzi bez problemu samą wodą, nawet bez mydła. Także naprawdę polecam. Kolejna rzecz, którą dzieci uwielbiają, ja jako rodzic niekoniecznie, to jest oczywiście ciastolina. E, tak, i my tutaj mamy akurat taką wersję z Psiego Patrolu.
No, także jak mówiłam, ciastolina tych zestawów jest naprawdę masa. Jeśli znajdę ten konkretny, który my mamy, to Wam podlinkuję. Jeśli nie, to może wrzucę Wam jakieś zestawy, które moim zdaniem są godne zainteresowania, bo my chyba teraz też na Mikołaja coś dokupimy, jeśli chodzi o ciastolinę. I tutaj polecam Wam tą konkretną właśnie z Play-Doh, bo ja kiedyś chciałam <laughs> przyżyłować trochę i kupiłam jak, jakąś tańszą i ona za chwilę wyschła, więc i tak była do wyrzucenia. A ta z Play-Doh leży, jeśli jest tylko dobrze zamknięta w kubeczku, no to naprawdę cały czas jest taka fajna, plastyczna, a te jakieś wszystkie inne po prostu po tygodniu są twarde jak kamień, więc i tak są do wyrzucenia. Także to odkładamy dalej. Kolejna rzecz to już jest e, troszkę zajechane e, i to jest w ogóle taka niepozorna zabawka, e, bo to jest taka piramida. Widzicie? Tu macie, o, i takich pudełeczek jest e, dziesięć i z tego można albo układać wieżę, tutaj macie z jednej strony cyfry, jakieś zwierzątka, e, tutaj się układa akurat taka żyrafa i my to mamy akurat z firmy Little Dutch, bo jest takie ładne, <laughs> błękitne. E, a tak serio, e, no tych piramid jest akurat bardzo wiele na rynku z różnych firm, więc e, czy jest sens kupować akurat tą, bo ona kosztuje chyba około osiemdziesiąt złotych, nie wiem, bo wiem, że na przykład w Biedronce od czasu do czasu pojawia się z firmy biedronkowej i ona wygląda bardzo podobnie, a kosztuje chyba trzydzieści. E, także no tutaj firma moim zdaniem nie ma jakiegoś większego znaczenia, ale u nas naprawdę zarówno Filip, jak i Miki często sobie to układają, przekładają, rozwalają e, i potrafi ich to naprawdę zająć na dłużej, e, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo fajne i tak jak mówię, można znaleźć też w naprawdę fajnej cenie. E, także polecam już dla takiego dziecka, które samo siedzi, czyli od ośmiu miesięcy, myślę, że jak najbardziej się sprawdzi. Kolejna rzecz dla takiego maluszka to jest takie autko z b.toysa. Ono kosztuje coś w granicach chyba pięćdziesiąt złotych, jak dobrze pamiętam, chyba nawet nie. I ono jest całe takie mięciutkie, ma co prawda taki dzwoneczek. <laughs> Jest też z napędem, czyli się jak da tak do tyłu, to wiecie, ono samo jedzie. I ono jest fajne właśnie, bo jest takie mięciutkie, dziecko sobie nie zrobi tym krzywdy. No i my to akurat dostaliśmy, bo ja to gdzieś tam wynalazłam.
E, jak właśnie Miki był jeszcze malutki, a też widział u Filipa, że bawi się samochodami, żeby miał coś swojego, no to właśnie to autko bardzo fajnie się sprawdziło. W ogóle marka b.toys ma bardzo fajne zabawki i jeszcze zostając przy tej marce, to jeszcze dla dzieci takich mniejszych mogę Wam polecić takie klocki sensoryczne. One są z takiej gumy, ich jest w zestawie dziewięć albo dwanaście, nie pamiętam dokładnie, u nas są one porozwalane po całym domu, bo Miki do tej pory nawet lubi sobie je ustawiać. Ich można używać też w kąpieli, tylko trzeba pamiętać, żeby je dobrze wycisnąć, żeby nic się tam w środku nie zbierało. I to też jest, myślę, naprawdę bardzo fajna alternatywa właśnie dla dziecka na prezent. My to właśnie w zeszłym roku kupiliśmy Mikiemu na Mikołaja i mamy w ogóle dwa zestawy tych klocków, bo pod choinkę kupiła moja siostra takie klocki, ale z innej firmy i one już nie są takie fajne, bo one, co prawda tam są jakieś takie fajne zwierzątka i jakieś takie inne pierdoły, więc wyglądają ładnie, ale już nie są takie mięciutkie i tak się fajnie nie zginają jak te. Także to też mogę Wam polecić. I jak jesteśmy przy b.toysie, to tak patrzę, że jeszcze jedną <laughs> rzecz przyszykowałam tutaj z tej firmy. I jest to taka... I jest to taka sowa kiwajka. No i tak jak widzieliście, ją się stawia po prostu e, no, na ziemi. I jak dziecko sobie rusza, no to te kuleczki latają, włącza się muzyczka, zapala światełka, więc też dla takiego dziecka, które już zaczyna się poruszać po podłodze, czyli nie wiem, od około siódmego miesiąca, ósmego, myślę, że jak najbardziej właśnie fajnie, bo wiecie, on sobie tą sówkę pacnie, ona się troszkę przesunie i no tak jakby trochę pomaga się temu dziecku uczyć raczkować, czworakować, no, także coś takiego. I to jest też coś koszt około chyba stówki. Kolejną rzeczą, którą mogę Wam polecić, są to instrumenty. I my tutaj mamy akurat tamburyn i grzechotkę. O, też z takim liskiem. E, No, to jest po prostu, wiecie, to grzechocze, to ma dzwonić. E, dzieci to bardzo lubią, u nas jest teraz faza u Mikiego na to. E, te są akurat z firmy Adam Toys, e, kupione na Allegro, one nie są jakieś szczególnie drogie. Tutaj też nie wydaje mi się, żeby firma miała jakieś super znaczenie w tej kwestii. E, to są rzeczy typowo dla dzieci, e, więc wiadomo, można kupić taniej, drożej. Tutaj też już kwestia designu, e, który Wam się bardziej podoba. E, mi ogólnie bardziej podobają się takie, wiecie, zabawki drewniane w stylu Montessori. E, niestety moje dzieci nie podzielają tego, co ja, i im bardziej pstrokata i grająca zabawka, tym podoba im się bardziej. Także no, przestałam z tym walczyć. Zabawki są dla dzieci, a nie dla mnie. Także wiadomo, jak jest. E, kolejna rzecz. Jest to taki sorter, liczydło. Jak widzicie, <laughs> trochę elementów tutaj brakuje, bo to jest ciągle w użytku. Tutaj już jest coś pomalowane kredkami. No i to Wam pełni funkcję tak naprawdę i takiego trochę sortera, bo dziecko może sobie tutaj dopasowywać kształty i, i właśnie w taki sposób bawi się tym teraz Miki. Także myślę, że to taka zabawka, która u takiego dziecka no ponad rok, półtorej roku już raczej się sprawdzi, bo tak jak mówię, Miki ma teraz fazę i układa sobie to teraz kształtami. E, tutaj są też cyferki, także dla, zarówno dla takiego dziecka półtora roku, jak i nawet cztery lata, myślę, że jak najbardziej to się sprawdzi. E, to właśnie Filip w zeszłym roku dostał, nie wiem, chyba pod choinkę. No, także e, to też jest bardzo fajna zabawka. E, to akurat jest z firmy Melisa and Doug. E, wykonanie jest fajne, wszystko jest tutaj drewniane. E, zajmuje dziecko na trochę, więc to też mogę polecić. E, I teraz tutaj już wchodzimy w takie zabawki, nie wiem, jakby to powiedzieć, już <laughs> bardziej dorosłe. E, chociaż no, tak jak mówię, u nas e, też e, tak jakby Filip i Miki na tym samym etapie bawią się całkowicie różnymi zabawkami. Myślę, że wynika to też z tego, że po prostu Miki naśladuje Filipa i nie bawi się już takimi stricte dziecięcymi zabawkami, jakkolwiek dziwnie to nie brzmi, tylko on już też raczej samochody, klocki, po prostu naśladuje Filipa. I tutaj właśnie kolejną rzeczą, która myślę, że Że sprawdzi się praktycznie zawsze, to są klocki Lego i tutaj ja akurat mam taki podstawowy zestaw bez niczego, w sensie takich podstawowych klocków po prostu do budowania, ale mamy też dużo takich tematycznych zestawów i to jest Lego Duplo, te akurat zielone, i one są od półtora roku i tam nie ma jakichś takich mega małych elementów, które dziecko mogłoby połknąć. I my na razie przy tych klockach zostajemy, bo po prostu Miki jeszcze lubi brać do buzi pewne elementy. Mm. Mamy też kilka takich zestawów tematycznych i z takich, które najbardziej nam się sprawdziły, to był zdecydowanie zestaw ze śmieciarką. E, Teraz jest na topie u nas zestaw z lotniskiem. Mamy też zestaw z betoniarką. Jeszcze, jeszcze mamy jakieś tam takie duplo teoretycznie do kąpieli, ale to jest w ogóle bez sensu. No i w tym roku się czaję albo na zestaw z pociągami, albo na zestaw z dżunglą. I będę właśnie wypatrywać na Black Friday, czy będzie coś taniej. I te właśnie zestawy, które najbardziej nam się sprawdzają oraz te, na które ja się czaję, podlinkuję Wam na dole. I jeszcze pozostając w temacie pociągów, bo u nas jest na to teraz mega faza, to ja sobie tu właśnie skitrałam. To mamy taki pociąg też z marki Little Dutch. To jest na magnes, więc tutaj możecie sobie doczepiać wagoniki. I do tego mamy też takie drewniane tory, które sobie układamy w jeden wielki tor. Oczywiście one są kompatybilne z tą ciuchcią, więc u nas to jest jeden i drugi teraz po prostu siedzi i dubie, układa te tory. No. Także no, to jest u nas zdecydowanie zabawka na topie. No i bawi się tym i półtoraroczne dziecko, i trzy i pół latek, także naprawdę super. I do tego ostatnio dokupiliśmy zestaw samych takich torów w Ikei za chyba sześćdziesiąt złotych. I one są w ogóle pasują do siebie, zarówno te z Little Dutcha, jak i te z Ikei mają no tą samą grubość, ten sam otwór, więc pasują do siebie. I mamy też z Ikei dokupioną osobno taką lokomotywkę i ona jest na baterię i możecie też bez problemu doczepić do tego te wagony z Little Dutcha i to Wam to ciągnie. I to już jest w ogóle taki hit, że... Także jeśli macie fana pociągów, to zdecydowanie mm, polecam.
Dalej jest, będąc jeszcze w temacie tak trochę klocków, samochodów i tego typu rzeczy, to u nas u Filipa Lego troszkę zostało podmienione przez Playmobil. I tutaj z Playmobila mam na przykład taki helikopter ratowniczy. Z tej samej serii mamy jeszcze karetkę, która wydaje dźwięki świetlne i dźwiękowe. Także tak. Teraz e, najnowszy zakup, który Wam pokazywałam, e, którego szukaliśmy we vlogu, to jest ta oto śmieciarka. I jeszcze mamy dla takiego młodszego dziecka, tam jest jeszcze coś, taka seria Playmobil raz, dwa, trzy. E, Co prawda te rzeczy już nie są takie fajne jak na przykład to, ale mamy taki autobusik. I jeśli chodzi właśnie o te rzeczy z Playmobila, te cztery plus, bo to jest teoretycznie cztery plus według producenta, to do tego jeszcze mamy ludziki do środka. To w ogóle przychodzi w częściach, więc to składacie sami. Nie wiem szczerze mówiąc, czy czterolatek to ogarnie, ale z pomocą rodzica bez problemu. Tak jak mówiłam, no te zestawy z Playmobila e, raczej już dla takich dzieci, które nie biorą nic do buzi, no chyba że tak jak ja, po prostu środka nie wypełnicie tymi najmniejszymi elementami e, i też będzie ok. E, dalej jeszcze w temacie pojazdów e, mam tutaj taką oto koparę e, i tutaj nie chodzi e, typowo e, o ten model, tylko chodzi ogólnie o pojazdy firmy Bruder i oni mają w ogóle odpowiedniki takich prawdziwych pojazdów jeden do jednego. I mają na przykład, nie wiem, autko kuriera D H L-a, albo ciężarówki Mana, albo jakiegoś tam autobusu. E, także no naprawdę super są te rzeczy. E, nie powiem, bo no ta koparka kosztowała chyba akurat osiemdziesiąt złotych, ale no są prezenty, są prezenty, są pojazdy, które no cenami biją naprawdę na głowę. I tutaj Filip chce na przykład pod choinkę, powiedział, że chce śmieciarkę. No i tam już na przykład śmieciarka z tej firmy, fakt, ona wygląda no jak jeden do jednego prawdziwa śmieciarka, no ale już kosztuje około trzysta złotych, także e, jeśli ktoś może sobie pozwolić, e, no to warto zajrzeć, ale są też tańsze opcje, takie jak na przykład e, ta kopara, także no na pewno sobie sprawdźcie, jeśli szukacie odpowiednika jakiegoś konkretnego pojazdu w wersji właśnie takiej miniaturowej, to na pewno na Brudera warto zwrócić uwagę.
Jest tu jeszcze jedna rzecz dla maluszka, o której zapomniałam powiedzieć. To jest mianowicie szczeniaczek, uczniaczek z Fisher Price'a. Aż się załączył. I to jest chyba najbardziej ściułana zabawka u nas w domu, bo Filip strasznie ją męczył, Miki też się nią bawił. Mieliśmy jeszcze z tej serii, ogólnie z Fisher Price'a, z tych zabawek, jelonka, mamy jeszcze pandę, ale ten pies zdecydowanie bije na głowę tamte wszystkie inne zabawki. Można go wyrwać za około stówkę i naprawdę, no, znam wiele osób, które tego psa mają i no z tego co wiem, dzieci mega go lubią, także no myślę, że to jest, jeśli jeszcze rodzice nie mają, to jest to naprawdę bardzo fajny prezent. Mm. Jeśli chodzi o taką alternatywę, to mam też takiego misia dla starszych dzieci i to jest miś interaktywny. Niestety, jak to zazwyczaj bywa, nie ma w nim baterii, bo i właśnie największy jego minus jest to, jest to, że bardzo ciężko dostać baterie stacjonarnie i w ogóle one są bardzo drogie, bo baterie do tego misia kosztują cztery czy pięć dych. Ostatnio wyczailiśmy właśnie na Allegro, że są tańsze, więc chyba zamówimy zapas. I to jest taki miś, że wiecie, jak go posmyracie po główce, no to on wam odpowie. Ma też taką butelkę w zestawie, żeby dać mu pić. No i on się rusza jak taki prawdziwy misiu. No tutaj raczej to bym polecała dla takich dzieci trzy plus, bo my to kupiliśmy Filipowi w zeszłym roku albo dwa lata temu. No i było bardzo małe zainteresowanie tym. Pojawia się właśnie teraz, więc no super opcja. Ten miś, jak my go kupowaliśmy, nie wiem jaka jest obecnie cena, podlinkuję wam na dole, ale jak my go kupowaliśmy, to on kosztował trzysta sześćdziesiąt złotych. Na Allegro widziałam, że ceny dobijały na niektórych aukcjach siedem osiem stów, więc no sorry, dla mnie to jest przegięcie za zabawkę dla dziecka. Ale nie zwariowaliśmy, że daliśmy za tego miśka trzysta sześćdziesiąt złotych. Tylko w ogóle tip jest taki, że przed świętami w Carrefourze często pojawiają się promocje minus trzydzieści, minus pięćdziesiąt i akurat wtedy była taka promocja, że jak wydacie za zabawki chyba sto złotych, to pięćdziesiąt wraca do Was w bonie na zakupy, więc ten misiek wyszedł nas chyba za, za jakoś sto siedemdziesiąt złotych, więc e, uważam, że cena jest mega jak na tą zabawkę, co i tak nie jest mało, no ale w porównaniu e, jak, te, jak ten miś dochodzi na Allegro Ceny siedem stów, no to bez porównania. Dobra, zbliżamy się już do końca, bo widzę, że to i tak będzie tak długi film, że po prostu masakra. Kolejna rzecz to jest jedna z najbardziej pstrokatych zabawek, ale którą zna większość rodziców. Mianowicie jest to taki domek z firmy Dumel Discovery. I powiem Wam, że ja przed tą zabawką wzbraniałam się bardzo długo. Zastanawiałam się nad nią już jak Filip był mały. Ale no stwierdziłam, że wiecie, taki no dość duży żółty kloc będzie mi stał. Ja jeszcze wtedy miałam wizję, że moje dzieci się mają bawić zabawki ład- zabawkami ładnymi, drewnianymi i w ogóle super ekstra. <clears throat> E, ale kupiliśmy to Mikiemu chyba w zeszłym roku? No, jak miał coś niecały rok. E, I powiem Wam, no, że to jest w ogóle hit. Bo po pierwsze w tym domku tutaj jak naciskacie, to jest jakaś tam muzyczka, jakieś opowiadania lecą. E, tutaj jest na przykład, tu można sobie pokręcić.
Gdy skorzystasz z toalety, ręce brudne są niestety. Trochę mydła.
No właśnie, wiecie, otwieracie kibelek, coś się włącza, naciskacie na łóżku, też jest jakaś muzyczka. E, tutaj jakaś małpka, no wiecie, takie wszystko coś do ruszania. Czyli coś dla fana psiego patrolu, mianowicie taki patrolowóz. E, I tutaj to otwieramy. Mamy taką zjeżdżalnię. O, o, zaraz mi to wszystko tu. O! I tym bardzo lubi się bawić zarówno Filip, jak i Miki. E, I to coś kosztuje w granicach trzech stówek. I my to właśnie upolowaliśmy w zeszłym roku na Black Friday na Allegro za sto osiemdziesiąt złotych, tak jak dobrze pamiętam. I właśnie zrobiliśmy na to zrzutkę z rodzicami. <clears throat> I tak to się prezentuje. I to był jeden tak naprawdę z lepszych prezentów, bo jest w użytku do dzisiaj. Także do tego możecie dokupić właśnie jakieś fajne figurki z Psiego Patrolu, wrzucić się w dwie, trzy osoby. I jeśli wasze dziecko lubi tą bajkę, to gwarantuję wam, że oszaleje. I już ostatnia rzecz, zdecydowanie najdroższa z całego zestawienia. I może wam najpierw pokażę, o czym mówię. I na koniec zostawiam sobie już ostatnią rzecz, zdecydowanie najdroższą z całego zestawienia. I mowa tutaj o jeździku hulajnodze ze Scott and Ride.
E, I wiem, że to jest bardzo kontrowersyjny produkt i po pierwsze pewnie powiecie, po co ja Wam w ogóle pokazuję hulajnogę w listopadzie czy w grudniu. No jest to <laughs> średni sezon na jazdę na dworze. E, ale tak, my mamy te hulajnogi, jeździki dwie, każdy ma swoją. I też bardzo długo się przed tym wzbranialiśmy, bo stwierdziliśmy, no, że cena jest naprawdę bardzo wysoka jak za taki jeździk czy... No jeździk hulajnogę, bo to jest e, dwa w jednym. <clears throat> Ale e, pierwszą kupiliśmy właśnie Filipowi na urodziny, ponieważ no, zebrał kasę od dziadków i tam no, od innych osób, e, więc po prostu no, uzbierało się z tego na tyle, że kupiliśmy mu to. I my nie mieliśmy żadnych innych chodzików, jeździków i tego typu różnych pierdół. E, po prostu na początku był ten jeździk, a teraz e, jak już jest starszy, to po prostu przełożyliśmy mu i ma hulajnogę. I Filip ma teraz trzy i pół roku, jest dość wysoki jak na swój wiek, nosi ubrania na sto szesnaście i jeszcze bez problemu na tym śmiga i myślę, że za rok też będzie jeszcze śmigał, więc no to jest produkt, który starcza na trzy cztery lata. E, teraz oni się tym ścigają po domu e, i myślę, że jest to ogólnie też naprawdę bardzo fajnie wykonane i myślę, że jak na to, że służy nam to przez trzy lata, e, to jest to jednak dobry zakup. E, I wiadomo, jak ja bym miała kupić to sama komuś na prezent, to uważam, zresztą, no nie wiem, no każdy ma swój budżet, wie na co może sobie pozwolić, na co nie, ale jeśli robicie tak jak my, że składacie się w kilka osób, no to ja wychodzę z założenia takiego, że lepiej kupić jeden porządny prezent niż po prostu dziesięć małych, które po prostu po godzinie będą leżały w kącie. Wiem, że jest też dużo zamienników tego produktu. Czy warto kupić zamiennik? No na to pytanie Wam nie odpowiem, bo tak jak mówiłam, no nic innego z takich produktów nie mieliśmy. I tak, jeśli miałabym to kupić na przykład roczniakowi czy dwulatkowi, okej, ale gdybym miała już to kupić na przykład takiemu dziecku trzy-czteroletniemu jak Filip, no to myślę, że już po prostu warto zainwestować po prostu w samą hulajnogę. No bo wiecie, oni sobie tak śmigają tym jako na rowerkach po domu, no ale Filip już by na tym jeździku na dwór nie wyszedł, bo jest po prostu za duży. Na hulajnodze jak najbardziej tak. Więc jeśli ma być to prezent dla trzy-czterolatka, no to zdecydowanie lepiej zainwestować po prostu w samodzielną hulajnogę albo kupić po prostu, nie wiem, coś tańszego, albo po prostu jak macie budżet, to kupić jakąś fajną, porządną hulajnogę w tych pieniądzach, która posłuży po prostu na dłużej. No. Także to już by było na tyle, jeśli chodzi o moje polecajki prezentowe. Jeśli dotrwaliście do końca, to gratuluję, bo ten film wyjdzie mega długi. E, także co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, powiedzcie, jakie Wy w tym roku macie pomysły na prezenty dla dzieci. Może ja coś ciekawego podpatrzę u Was. No, także zostawcie coś po sobie w komentarzu, zaobserwujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!